Zada teraz pan poseł Michał Urbaniak, Konfederacja.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Pani Premier, Wysoka Izbo. W tarczy antykryzysowej 4.0 mamy kolejną emanację takiej biegunki legislacyjnej. Bardzo dobrze, że Państwo w ogóle słuchają, tutaj mówię do rządu, też pomysłów Konfederacji, na przykład tego, aby właśnie stworzyć takie wakacje kredytowe dla Polaków. Natomiast interesuje mnie też jedna bardzo konkretna rzecz, która jest w tej tarczy antykryzysowej zapisana, no bo trzeba przyznać, że tworzą Państwo sporo przepisów, które w ogóle nie dotyczą pomocy przy kryzysie z COVID-19. Otóż artykuł 27 projektu wprowadza odliczenia na darowizny w postaci sprzętu komputerowego przekazanego placówkom oświatowym, także używanego tego do 3 lat. I w przypadku tych darowizn, jeśli darowizna była przekazana do 30 kwietnia 2020 roku, to można odliczyć sobie 200% wartości tej darowizny. A przypominam, że mamy 27 maja, więc tu prawo ewidentnie działa wstecz. Pytam się zatem osobiście, kto jest pomysłodawcą i kto na tym zarobi? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.